Jola. Albo nie mów, gdzie jedziemy, ja powiem, gdzie jedziemy. Jedziemy do Siem Reap. Pamiętacie ten plakat, nad którym się zastanawiałem cały czas, czy go kupić, czy go nie kupić? <laughs> Kupiłem. Rura P C V. Muszę ją jeszcze trochę przyciąć, bo jest za długa. Plakat trochę mniejszy, nie potrzeba aż takiej dużej. Jola kupiła sobie dwa mniejsze, ja kupiłem sobie jeszcze jeden mały komiks. Trochę się potargowałem. Trochę zbiłem ceny.
Kto jest zakupaholikiem?
No i teraz tym fajnym autobusem jedziemy na dworzec. Na dworcu się przesiadamy w autobus do Siem Reap. Powinniśmy tam jechać trzy godziny, ale tutaj zawsze jak jest trzy, to jest cztery albo pięć. I nasze podróże autobusami do tej pory wyglądały yy, ciekawie. W pierwszym, po pierwszej podróży mieliśmy plecaki całe zlane płynem bardzo śmierdzącym rybami z mojego plecaka. No, w środku były ciuchy mokre, wszystko, wszystko, wszystko. Yy, drugi nie dojechał, bo mu się koło zepsuło, musieliśmy się przesiadać, dopłacać pieniądze. Firm. Teraz jedziemy firmą Capitol, wszyscy ją polecają, podobno jest najtańsza, najlepsza w całej Kambodży. Pewnie, no jak teraz będzie dobrze, to będziemy ją dalej podróżować.
To powiedziałam ja.
Ryż z fasolą. Tu Jola się już zaczęła do tego dobierać. My jemy to tak. Tu się wkłada do bambusa ryż z fasolą. Zamyka się to liśćmi banana. Banana, tak? Wkłada się na trzy godziny do paleniska. Oni tutaj jedzą w podróżach.
មកដែរ
Tak?
ខ្ញុំមើលនៅឃើញអា
Bo my, Europejczycy,
ទៅនេះដល់ឡើងឡានតទៀតណា
to musimy sobie kombinować.
នឹងមិនបាទខ្ញុំមើលដល់
Krążymy po Siem Reap od dwudziestu minut. Jeździmy od hostelu do hostelu, znaczy od guest house'u do guest house'u. Na razie nic nam nie pasuje, albo brudno, albo drogo. Znaleźliśmy w końcu taki, który mamy polecony. Trochę złą nazwę nam koleżanka napisała, więc mam, mieliśmy problem ze znalezieniem tego, ale skorzystaliśmy z internetu w jednym guest house'ie. Znaleźliśmy to. Jedziemy to zobaczyć, mam nadzieję, że tam zostaniemy. Mamy tuk-tuka. Mamy tuk-tuka w cenie jutrzejszej wycieczki.
Nasz kolejny guest house.
Szukaliśmy, szukaliśmy. W końcu znaleźliśmy. Kuba, jesteś ubrany?
Tak.
Wchodzę. Kuba i banana. Tak, to jest nasz pokój cztery na cztery. Ale jeszcze takiego wiatraka nie mieliśmy.
Mieliśmy chyba. Nie.
Gdzie?
Nie wiem.
I toaleta. Właściwie nawet nie muszę wchodzić.
Nie jest to cud świata. Siódmy, ósmy, ani dziewiąty.
Ale za to mamy Angkor.
Mm. Tam gdzie jechaliśmy, co mieliśmy ten host, guest house polecenia.
Ha, ha, ha.
Było za dziesięć dolarów, już się zdecydowaliśmy, trochę drogo, ale już się zdecydowaliśmy na niego. Była tam kawa, była, była tam kawa, herbata, banany cały czas, to dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Bo było dużo bananów. Banany nas przekonały.
No i śniadanie wliczone w cenie, więc dziesięć dolarów spoko. Więc się zdecydowaliśmy, poszliśmy. Panie zaczęły szukać pokoju i się okazało, że jest full. Więc przyjechaliśmy tutaj. Jest jak jest. Trzy noce wytrzymamy. Czy jest dobrze? Cukierki bananowe. Znaczy słabo bananem.
Ale pyszne, pyszne są.
Trzymaj. No kupiliśmy sobie orzeszki.
Ale kupiliśmy moje ukochane orzeszki.
Orzeszki, bo nie mogliśmy ich znaleźć. One są mm, chili, czosnek i bazylia.
Czosnek.
Jest spoko.
Tutaj tylko będziemy kupować orzeszki. Patrz, są salt pepper, masz.
Mhm.
W raju.
Nie, chyba musimy stąd uciekać,
Bo my stracimy wszystkie pieniądze.
bo kupujemy bardzo duże rzeczy, ale są dobre. Tutaj no, pani nam jeszcze, pani nam jeszcze daje spróbować.
Patrz, to jest jeszcze to. Nie, to jest to.
Właśnie nie wiem, co to jest.
Nie, dobra, uciekajmy, bo wszyscy coś innego chcą.
No, thank you. Mm, tam nie.
Gdzie teraz?
A nie, owoce, dobra, idziemy.
Jeszcze kamera od śmierci do strasznej.
No tu trochę śmierdzi rybą. Jola, weźmiemy ananasa.
Teraz?
Tak, pokrojonego.
A widziałeś gdzieś?
Nie, ale to pani ci pokroi.
Mam iść w tamtą stronę, bo ja się Są pomidory!
Tam chodź. Robalki. Ale to nic. To są węże. To są węże. Jola dobrze stwierdziła, że jak je łapie, to znaczy, że musi być dużo. W porządku?
You buy one? Hello, you buy one?
Też już musi być dużo.
Buddha, one one dollar, come on.
One, one dolar.
Czyżby znowu Bangkok? Knajpa na knajpie. Nawet się nazywa Pub Street. I'm okay, thank you. How are you? Great, great. Dobre to jest. Ryby mi jedzą stopy, a Jola się boi wsadzić.
A to boli czy nie boli?
No to nie boli. Jest piwo, ryby.
Nie. A to boli. O Jezu, kurwa, boli to. Co mi się nie boli? Ja tu nie wytrzymam dwudziestu minut.
Ale na początku też tak myślałem.
Ja mam łaskotki na stopie.
Przynajmniej się trochę więcej na nią rzuciło, bo ja już miałem, ja już miałem szczerze trochę dość.
Kuba, kurwa, wiesz, jak to łaskota?
Ała.
Kto tu wytrzyma? dwadzieścia minut tylko tu jesteśmy.
Rozszerz palce, to ci pomiędzy palcami zjedzą.
Nie.
Naprawdę. Patrzcie się, jakie ja mam czyste stopy. A patrzcie się na Joli.
Ja weszłam dopiero.
Przecież tu jest po prostu apogeum.
Ja dopiero weszłam.
Zabrała mi wszystkie ryby.
Sio, sio.
Mamy stopki czyściutkie. Yy, wyjedzone przez rybki. Zrobiliśmy jakieś tam małe zakupy. Albo całkiem duże. Trochę dla siebie, trochę dla was.
A ja już zjadłam.
<laughs>
Dla was.
eee, ale to jeszcze jutro pójdziemy i kupimy to, co dzisiaj zjedliśmy. I idziemy do hotelu spać.